Go nie zabił, wiesz o tym? Ty nie! To jest cheater!
Kazama 5, <laughs> wokal, ziom. Pada Kazama aka, cichy ninja w akcji. Gra z nim na blicach, wie, że sojusz twój wygrany. Metin 2 Quake, ziomuś też Minecraft, jak Kazama coś nagra, ja zawsze się jaram.
Jesteśmy w bardzo skocznej grze.
Tak, nawet nie pamiętam jak... Czekaj, jak ona miała? Double Action Boogaloo.
Double Action Boogaloo.
<coughs> Tak, i pokażę dzisiaj Kazamie, jak to jest być mistrzem.
Nie, to... Ja, wiesz co, powiem ci, nagrywałem tę gierkę, jak miałem jeszcze stary mikrofon, nie? Bardzo fajna gierka, kiedyś byłem w nią dobry, zawsze miałem praktycznie pierwsze miejsce. No nie, jak on dotrze z tą walizką do celu, to już przegraliśmy chyba. Bo zdobędzie bardzo dużo punktów.
No co ty? <laughs> Spadł.
Spadł! Ej! Co się stało? Aha, od początku! Kurde, ziomuś był już przy celu i spadł na samym końcu. Ta walizka jest bardzo cenna, trzeba do niej dotrzeć.
O!
Każdy tutaj jest sam, nie ma żadnych drużyn, jak widać. Ogólnie...
Aha, i czy każdy gracz musi tą walizkę dorzucić, tak?
Aha. Czekaj, ja powiedziałem, że wraz ze mną jest mardey?
Znaczy tam... No chyba nie.
A, no to wraz ze mną jest mardey.
O!
Właśnie tutaj.
O! Zostaw mnie! <laughs>
Dziękuję, dobra. I teraz szybka, szybka dostawa, niczym kurde dostawa jedzenia, które mi dzisiaj dowieźli do chałupy. Zupkę i naleśniczki i było dobre.
O, zjadłbym sobie naleśniczki. Dobra, nie wiem jak ty, ale ja tutaj właśnie trzech rozwaliłem.
Takie trzy, wiesz, ja nigdy... O, to ja mam w inne miejsce teraz dostarczyć tą przesyłkę, tak? Ja zawsze, znaczy nigdy nie <laughs>
Zostaw tą przesyłkę. No co to ma być?
nigdy nie nagrywam, słuchaj, jak jestem głodny, bo to, nie wiem, nie, ej, zagłosuj na... A nie, dobra, spadłem.
O!
Co się stało? Koniec gry, a...
Byłem nad tobą. <laughs>
O jeny, no bo ja ustawiałem wszystko, żeby nagrywać i tak dalej.
No tłumacz się, tłumacz się, no.
Dobra, teraz już wygram.
Wszyscy wiemy, że jesteś słaby. <laughs> To...
Ty, a chodź może zawrzemy taki pakt, co? Taki, wiesz, sojuszowski. Mardey, nie, nie, nie strzelaj, proszę cię. Znaczy nie proszę, bo ja mógłbym cię zabić, ale dawaj, tam jest gościu, dawaj go, dawaj.
Aha, to ty byłeś, lol.
No już mnie zabił, no jak mnie chronisz?
Ja myślę... A mnie też zabił. Jak mnie chronisz, to ty mnie chciałeś zabić. Widziałem tego shotguna.
Ja? Nie.
Widziałem te pociski w moją stronę. Ja ci dam.
Tak w ogóle to jest 2016 rok i jak to się nazywało?
I tak.
A, postanowienia noworoczne. Ludzie...
Tak, Kazama chce dwa filmy tygodniowo nagrywać, już to wiem.
Tak, dokładnie, tutaj mnie żeś wyprzedził.
<laughs>
Dwa filmy tygodniowo chciałbym wrzucać. Skąd ty to wiesz?
No bo wcześniej nagrywaliśmy, ale nie wyszło.
A, no tak, <laughs> bo ja miałem dużo informacji wtedy i zapomniałem po prostu o tym wszystkim powiedzieć, nie?
<laughs> Nie wiem, czy pamiętam.
Więc pierwsza informacja jest taka, że będę chciał być regularny. No w sumie, no tak, to jest taka regularność, nie? Żeby dwa filmy w tygodniu wrzucać.
O Jezu, ale mnie zabił.
Mardey, nie, no, a nie, to nie ty.
Nie, to nie ja. Ja przed chwilą padłem.
Czekaj, patrz, jak on chce z boksa, to ja też idę na niego z pięściami. Gdzie on jest? Dobra.
O, na litość boską! Gdzie od tylca? Nie ma od tylca.
Kurde, kiedyś byłem dobry w tą gierkę, naprawdę.
O!
A słuchaj, powiedz mi, czy dwa filmy w tygodniu to jest dużo ogólnie?
Ja pierwszy raz wygram. Wiesz, ja wrzucam... Właśnie, zapraszam was serdecznie na mój kanał, #reklama.
No właśnie.
Ja wrzucam 2 filmy dziennie, tak swoją drogą. Znaczy staram się, nie?
No.
Ostatnio mi to coś nie wychodzi, bo mam lenia strasznego.
Nie, ja nie wiem, stary, czy ja jestem tak leniwy, czy ja długo montuję, bo ogólnie ludzie to częściej wstawiałem te filmy, nie? Kiedyś wstawiałem raz w tygodniu w ogóle, to i tak było duże osiągnięcie. Ej, wiesz co?
O! Odejdź.
Ja tak będę robił coś takiego, że... Ej, Mardey, to ty, no dobra, no to chodź. Ty faktycznie, kurde, dawno w to nie grałem. Ogólnie pod ostatnim odcinkiem wbiliście 100, prawie 50 łapek.
Dawno w to nie grałem.
Nie żeby coś, ja tylko tak po prostu mówię tę informację. To nie jest żadna zachęta, żebyście łapkowali filmy czy coś w tym stylu.
No, znaczy ja wam powiem tak, i teraz powiem wam szczerze, jak widzę łapki pod moimi filmikami, to jest taka motywacja, ło! Lubią to. Coś w tym stylu, więc jak lajkujecie, to tylko pomagacie youtuberowi, bo ma motywację. O ty, Mendo!
Kurde, kiedyś miałem po 300 łapek. Jeszcze się nie znaliśmy, nie? Ale miałem na przykład tam po 300 łapek, jak miałem 3000 widzów, nie? A później zrobiłem sobie przerwę na YouTubie i do tej pory tego żałuję. A moi koledzy na przykład, wiesz, mając tyle samo widzów, na przykład Jerry czy tam kto inny, mają więcej tych łapek, nie? Tam po 400 na przykład. Ale wiesz, <laughs> oni tak żebrają o te łapki, nie? Na przykład, siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Nie, to jest tak.
Chciałbym dzisiaj wyżebrać od was łapkę, ponieważ...
Nie, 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 słuchaj. To jest tak. Siemaneczko, ziomeczki, witam was na pierwszej arenie. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście tam 400 łapek, to jest w ogóle mózg rozwalony, nie?
Na początku tej arenki chcę wam bardzo podziękować, bo to, co się po prostu teraz dzieje na moim kanale, to jest coś zarębistego, słuchajcie, no masakra, no po prostu masakra. Pod poprzednim odcineczkiem ze Skywarsów dobiliście prawie 300 łapeczek do góry, osób liczba, bardzo wam za to dziękuję, cykamy sobie perełkę tutaj.
Wiesz, <laughs> najlepsze jest to i mózg rozwalony, nie? Te wszystkie stereotypy i tak dalej.
O!
I ja też będę takie, nie wiem, będę mówił na przykład, że pod ostatnim odcinkiem wbiliście tyle łapek, jak ja nagrywam. Ej, to będzie dobry przerywnik, co?
O!
Takie niby przypomnienie, taka skryptoreklama, jak to się nazywa, no nie? Pod ostatnim odcinkiem wbiliście 151 łapek.
Ty mnie zabiłeś.
Nie, nie żeby coś, ale fajnie by było, jakbyście wbili 199 łapek pod tym odcineczkiem. Wraz z Mardeyem.
Przestań żebrać! <laughs>
Ale nie, no dobra, przestanę, ale...
Nie no, żartuję, no, nie obchodzi mnie to.
<laughs> Nie ma, bo jeszcze jeden żeber, czy <laughs> jak to nazwać, nie wiem, ale to jest taki żeber, że też wam coś oferuję, bo jeżeli chcecie zdobyć gierki, które losowałem i...
O!
Ty jakżeś, ty tego nie widziałeś, bo miałeś zatrzymany ekran, nie? Ale tak poleciałeś w górę.
No nie.
Także taki żeber, nie? Że jeżeli chcecie gierki dostać, to zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooka.
Jeżeli chcecie dostać żebra, to zapraszam na fanpage'a do Kazamy.
Co?
Darmowe żebra.
A, tak, <laughs> darmowe żebra.
Tak.
Nie no, po prostu zapraszam serdecznie. Bardzo fajny fanpage polecam, bardzo fajne posty, zdjęcia, filmy, gry, wszystko.
O! Gamer Jackson mnie zabił.
Muszę, kurde, mieć pierwsze miejsce.
Wow, tutaj jest kamera z pierwszej osoby. Widziałeś?
Wiedziałem, tylko nie pamiętam, jak to się robi.
X-em.
Tak? Dobra.
What the fuck?
Nie, ale gorsza jest ta kamera z pierwszej osoby. Tak szczerze.
Nie wiem, mi się podoba.
Ta? Grasz na pierwszej...
No.
Ja idę do niego z tym. Wiesz, nie, ja zawsze wolę... Mardey!
Co?
Nic. Wiesz co? Tu jest taka fajna kampa ogólnie w środku. Tutaj można się schować i boty na przykład ciebie jakby nie widzą, ale czy gracze ciebie nie widzą, to nie wiem.
A!
Może ci wiesz...
Tutaj są boty?
Nie, to tutaj... <laughs> Nie, to nie są boty. Tylko ogólnie wiesz, że graczy nie ma na serwie, to grasz z dwoma botami chyba, nie? Patrz, już trzech O, kto to? Jakiś typo z rękoma do mnie?
O, ale mi się podoba w pierwszej osobie. Świetna jest kamera.
A mi nie, jakoś w pierwszej osobie to... O kurde, włączyłem ten, spowolnienie przypadku. A bez kitu. No nie mogę już odpalić. Nie, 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 ja nie lubię tej pierwszej osoby.
<laughs> A mi się strasznie podoba.
W ogóle nie widać fikołków, wiesz, takie 360.
No. No to akurat to wiem, że nie widać fikołków, ale mi się to strasznie podoba, bo jest o wiele prostsze sterowanie według mnie.
A zapomniałem jeszcze tym kontrolem jeździć. W ogóle dawno w to nie grałem, naprawdę. Kiedyś byłem genialny w tą gierkę, nie? Ale wiele mi nie brakuje do tego pierwszego miejsca.
Ja jestem na pierwszym. <laughs>
Bomba! Ale wiele mi nie zrobiła. Jest, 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 briefcase. Już lecę po nią. Oż ty, o ty, o ty, o ty. Dobra, jest, mam.
Jakiś Demi Lovato.
No zabili mnie, kurde. Nie. Szybko. Zabiję to.
Wszyscy za nim biegną.
No bo to jest bardzo ważne, wiesz, że tu punktów daję już nie... Tak, daję to chyba z 300 punktów. Ogólnie tę gierkę pamiętają moi starzy widzowie.
Kurde!
Wiesz, tacy starzy widzowie z brodą już tam, kiedy Minecraft, nie?
Z brodą.
Kiedy Minecraft? No są takie memy ogólnie, no nie? Teraz właśnie mi przypomniałeś, że miałem kiedyś super bajerancką serię. No mardej, kurde.
Jaką?
Miałem taką serię, że wiesz, mierzyłem się z kimś w coś, nie? A ten, kto przegrał, musiał robić jakiś challenge.
A!
Na przykład...
To chcesz challenge codziennie robić, bo będziesz ze mną przegrywać? <laughs>
<laughs> Chciałbyś. Ej, czekaj. Robimy jakiś challenge, że kto przegra, to coś tam ma zrobić?
Wow, ziomuś mnie na pięści zabił, a mi się myszka ścięła.
No tak.
Lol.
Patrz, też teraz kogoś zabiję na pięści. Ale <laughs> dostałem tam. To co, robimy jakiś challenge? Przegrany musi coś tam zrobić?
Co ty na to?
Może w następnym odcinku, jak już.
No dobra, dobra. Ale co takiego można było zrobić? Może, nie wiem, może jakiś pomysł albo widzowie mają tutaj, kurde,
Nie wiem. Zostawmy to na razie do widzów. O!
Bo ogólnie niestety, ale Mardey nie nagrywa z kamerą póki co. Także nic takiego nie można by było zrobić, co by go ośmieszało <laughs> i tak dalej.
Nie, nie nagrywam z kamery. To dzięki, że chcesz mnie ośmieszyć. <laughs>
Ale to ty ponoć masz skilla. Ty, on coś gada.
Wow.
To można gadać. Patrz na V. Witam serdecznie. Hello everybody. Do you like pizza?
<laughs> You like pizza.
Zawsze to pytanie zadaję.
Co jest z tym typem? On mnie cały czas zabija. Czemu nie mam granatów?
No ja, no przecież byłem w locie, nie powinien mnie w ogóle... Mardey!
Co?
Mardey! No, wanted, tak, jest poszukiwany.
Wanted?
Nie wiem, czy są dodatkowe pieniądze za niego, czy coś. O, teraz spowolniony ekran.
<laughs>
Ja biorę na niego z łapami lecę.
No ja go nie mogę zabić, on mnie cały czas zabija.
No ja też nie mogę.
On mnie cały czas zabija, o co chodzi?
On jest jakiś...
What? Co on jakieś... Jak ja wychodzę i ginę od razu.
A, słuchaj.
Może on jakieś haksy ma?
Jak on na złoto się pali, to znaczy, że ma siłę zwiększoną. To pamiętam. Bo dawno w tą gierkę nie gra...
A może on ma jakieś haksy, ty, bo on kurde... Jak on mnie na hita bierze? Za każdym razem...
Haksy? No...
Ja wychodzę za ścianą, on mnie zabija.
<laughs> Ej, no, jeszcze nikt go nie zabił, wiesz o tym? Ty nie! To jest cheater! To jest cheater! Naprawdę. Ej, on cały czas wszystkich zabija.
No wiem właśnie, o co chodzi.
On jest ewidentnie pierwszy.
Haks jedny.
No w końcu go zabiłem, jest! Kill the wanted. Patrz, mam drugie miejsce za to, że go zabiłem. No teraz to już mnie zabił to. Mardey.
No i znowu ten typ mnie cały czas zabija, o Jezus. Nie ma to jak grać z cheaterami.
Ty, czekaj, patrz. Ale skok zrobiłem, co? Bo ja wziąłem ogólnie tego, klasę atleta, że może robić kilka tych fikołków w powietrzu jakoś w górze, ale coś mi nie wychodzą aktualnie.
Wiem, widziałem.
Mardey tu cały czas próbuje mnie zatłuc.
What the shit? No i znowu ten mnie zabił, no. Cheater. O Jezus. Nienawidzę grać z cheaterami. To jest takie irytujące.
Pierwszy raz grasz w tą grę, ale już wiesz, że on jest cheaterem. <laughs> Nie, że ma skilla.
No bo widzę, no przecież to niemożliwe.
<laughs>
No zobacz, jak on w punktach prowadzi, tak?
No to czekaj.
Dopóki go nie było na tym serwerze, to było okej.
Zapytaj się, czy cheater. Zobaczymy, co odpowiedzą.
Why the fuck you cheating? Why you fucking cheating? Oh my god. Ah! <laughs> Ale dostałem z łapki. O! Wow, through the wall.
Jest! Ty, patrz jak nas tamten ziomek przegonił, ma 2000 coś punktów.
Nie widziałem.
To jest cheater, faktycznie, mówię ci.
No dlatego ci mówię, że to jest jakiś...
To jest cheater.
To powiedziałem.
Ja zawsze wygrywałem. To jest niemożliwe, żeby on wygrywał. To jest niemożliwe.
No na litość boską, on mnie cały czas zabija. Nie, idź pan stąd, nie ma cheatowania.
Pa! On bombę rzucił. Ale te bomby są słabe jakieś.
Jaką bombę?
Zabiłem go. Pa, jestem drugi. Dobra, tego cheatera nie uwzględniamy.
No.
Kto wygra, ten... Znaczy, wygra ten, kto ma drugie miejsce, wiesz, o co chodzi, nie?
Bo co, masz więcej punktów ode mnie? <laughs> Wygrywa ten, kto ma trzecie miejsce.
No bo to cheater, no to się nie... Nie, to jest cheater. To jest naprawdę cheater jakiś. No to jest niemożliwe. No zobacz przecież.
No wiem, no przecież widzę. No jest, nie, tak, to jest cheater na 100%. O, już, no już, przez ścianę, no pewnie.
Mardey!
No i jeszcze, jak mi się myszka zacina, bo ja nie mam podkładki i muszę na jakiejś...
<laughs> Idealnie mi głowę żeś podsadził pod spluwę. Nie, to jest niemożliwe, no dobra, ja już więcej o nim nie mówię, ale naprawdę mnie wkurza, nie? No zobaczcie sami, no. Pa, przesyłka, przesyłka.
Ja, ale byłbym wdzięczny, jakby mi się myszka nie zacinała. Jezus Maria.
Nie!
Wiesz co? Nie mam podkładki, ja kupiłem sobie taką myszkę, która potrzebuje po prostu podkładki, bo nie ogarnia.
No ja też długo cisnąłem bez podkładki, wiesz?
No ale ja miałem starą myszkę, to bez podkładki można było ją ogarnąć.
Rozumiem, ale on zaraz dojdzie. Nie! Kurde, proszę! Uda mi się. Nie, no tak blisko był. <laughs> Byłem tak blisko. A moją ulubioną mapą to jest właśnie ta Rooftops, co graliśmy na początku. To jest jak piękna mapa, tak mi się podoba. Jest jasno, jest dzień, jest piękny dzionek. I jeszcze są budynki, że musisz uważać, żeby nie spaść po prostu, nie? Nie zeskoczyć stamtąd.
Dobra.
Co?
No Jezus, ten typ mnie tak denerwuje.
Ty, on awczy. Nie mogę go zabić, poczekaj. No nareszcie. <laughs> No i co? Drugi jestem. Wygrałem. Telefon mi wyłączył nagrywanie, nie wiem dlaczego. 20 minut mogę nagrywać jedynie. No, także zapraszam na kanał Mardeya. Powiedz, tak jak ja, zawsze taka reklama, jak jestem u kogoś, to wiesz.
Zapraszam na swój kanał.
Mardey, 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 nie?
Zapraszam na mój kanał, aczkolwiek nie zmuszam. No.
No dobra, to ja też nie zmuszam.
<laughs>
Na razie, no. <laughs> Na razie.
No, trzymajcie się. To było beznadziejne zakończenie, ale no właśnie.
To nie była piąteczka, to jest oszołamiacz.
Roll the drums.